Dzień dobry, ja jestem Nervarien, zapraszam na ten piękny odcinek. Zostawcie kciuka, zostawcie suba i życzę miłego oglądania.
Zostaw suba, lecimy, lecimy, dude. Okej. No to zaczynamy. Pierwszy mecz Worldsów, midlaner, wiesz, tu ludzie bekę mają z mojej ligi, ale zobaczysz, jak no przejadę się po gościu jak po śmieciu. You know boy, you know motherfucker. Halo, halo, działa to czy nie? Cholipka. <clears throat> Okej, monitor obniżamy, lecimy spokojnie. Czy planujesz jakiś invade na początku spotkania, czy raczej bezpieczna Liga Legend? Nie wiem, co ty preferujesz. Jest drugi i będzie trzeci, dawaj.
Dobra.
A podpalam go! Nie, ja teleporta wziąłem. <laughs> Haha, i gościu, bałem się.
Dobra.
Easy, gościu.
Rozpykany. Gdzie Paris streamuje? Paris na Facebooku streamuje. A nie streamujesz teraz, co?
Teraz mam wyłączone, no.
A czemu nie jesteś w pracy?
No, dzisiaj sobie może wolne zrobię.
A, no w sumie niedziela, no można odpocząć, poglądać mecz właśnie.
Tak, właśnie.
Coś sobie pogadać do mikrofonu. Spoko opcja. No ja dzisiaj niestety w pracy.
Ja to wiesz, lubię siedzieć na komputerze, lubię też streamować, ale wiesz, cały czas nie siedzę, nie streamuję, lubię też sobie tak posiedzieć na przykład u kogoś, pogadać głupoty.
Chyba, że go nie masz flesza. Dobra, dawaj, jeśli masz tuna, to dawaj, ładuj. Pa, dobra, misiek go tam.
Zabijesz go.
A, twój misio. O nie, no misia ci jeszcze zabił.
O, niestety.
Dobra, myślałem, że wiesz, killa dostaniesz od misia, ale to może się to udać. Może być dobra akcja. Dobra, super wyszło. Ty, a wiesz, że ten żuk to w ogóle jest kobieta?
Ta?
No.
Heraldzica?
Heraldzica to jest, no.
Wow.
Nie pamiętam, jak się nazywa. Kurczę, jakaś miała imię. I co ciekawe, pierwsza heraldzica i druga to są dwie inne heraldzice. Mają różne imiona.
Wow.
O, Shelly.
Ale ciekawostki. Shelly?
Shelly się nazywa chyba pierwsza, a druga się nazywa jakoś inaczej właśnie.
Muszelka.
Chyba jakoś tak było.
Belly. Shelly Belly.
No, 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 no. Ale mam gościa? Albo i nie mam. Albo i mam. O, on jest pijany.
Wow.
A ja jestem bardziej. O, cholera, jasna. Co ja mam tak mało damage'u?
I stuna mogę załadować.
Puszczam. Uuu.
O, dobrze, okej. Teraz nam zniszczy całą wieżę, nie?
Tak jest. Dlatego się nie zagrywa się na 5 plate'ach, tylko najlepiej do dwóch zbić, nie? I ona wtedy na hita bierze turet. Och! Ale to musisz coś powiedzieć, Filip.
Kurwa. <laughs>
Ale próba była dobra, no. Dobra, ja tutaj zyrkę odwiedzę.
Odskakuję.
Pyk ją, podbitka i cyk ją. No i dobra. No, nie mogę tylko kliknąć. Podobało się coś.
Fleszyk śmierci poleciał. A.
Okej, kana.
Ej, co jest, kurwa jebana? Kurwa! No nie, no nie pojawiła się niewidzialna! <laughs> Oh, shit!
O cholera, jasna. Idę tam w twoje rejony. Albo czekaj. Tutaj sobie pójdę.
Okej.
Idę, idę, idę.
Nie ma flasha. No i superancko. A, w zerki sobie mogę strzelić.
Pomocy, pomocy.
O cholera. Idę. Oj, po tobie.
Kurde no.
Trzymaj się. O cholera. Dobra.
Ale dobry damage wszedł, tylko za mało nas było.
O, wyjdę.
Dobrze!
Nie wyjdę. No i spalili mnie. Dobra, ale chyba...
Ale wyszło chyba dobrze wyszło.
O cholera.
Wstałem.
Uważaj, uważaj, uważaj. O, Holender.
Ojej, jak to możliwe, że zaczęła mnie uderzać wieża? No co jest grane? Ale już tutaj zrobiłem wywrotkę.
A, odpaliłeś E? Chyba odpaliłeś E i damage oddałeś.
No. Właśnie. Nie róbcie tego, widzowie.
To są te detale właśnie. No i chyba zagram źle E swoje. Topie. E, tu z Graves, zobacz. Dawaj go, stun. No i o to chodzi, super.
Z flashem i chuj.
Pięknie. Dobra, ty, no ja bym w sumie... A może byśmy inhibitor wzięli tego.
Jest najmocniejszy zawodnik, więc możemy atakować.
I pyk, kolejna. No nie, no wchodzą po prostu...
To i był błąd.
Idealnie, o cholera jasna. Trochę klepie. Dziewczyna. Ewelina jest obok.
Wow.
No i siedzi. No i... No nie no, jak G2 po prostu, jak G2.
Chyba GG.
Report, no, oj, tam są reportować? Tu byliśmy lepsi. Masakra. GG. No i fajnie.
No udało się. No, to na pewno mój mecz, trzeba to przyznać, ale moja drużyna, no naprawdę była widocznie lepsza.
No to co będzie? Nocturnik? Dobra, mi się podoba, dawaj go, pokaż go.
Oni mają Kamilę.
No to będzie na topie, nie? O i na razie wiesz, patrz.
LeBlanc, dobra, LeBlanc, ty, dobrze gada, LeBlanc wezmę, ale będą jaja. Też super postać.
Okej, dobra, dobra.
Fajna jest LeBlanc. LeBlanczyca, co pokazuje cyca.
Już myślałem, że polecisz dalej.
Nervarien Esports kontra GWL Transports z Korei. No widzę, że tu invade się szykuje.
Można jakąś inwazję zrobić w sumie.
Na pełne się wjeżdża, nic się nie sprawdza.
O!
Siema.
Okej.
Siema, fajny D.
<laughs>
<laughs> Elegancko, tak się robi. Ona zaskoczona, odpuściła, nie?
No i gitara. Nie no, gościu, wiesz, zauważył nas i mówi, dobra, nawet nie mam się co bronić.
Tylko wziąłem pierwszy, myślałem, że będzie flashować i wziąłem pierwszy łańcuch, bo jestem chytry, więc będzie...
Nie no, łańcuch jest okej. Ja się z nią przywitam. Jakbyś łańcuch tak zaaplikował na nią, to by było, wiesz.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj.
O, no nie ma czasu. O cholera, jasne. No i...
Kurwa, zginę, zginę. Bo myślałem, że co zrobię? Że flashnę, uderzę raz i cofnę, ale mnie podpaliła i tu minionki mnie zablokowały.
O.
Okejka.
Ulala.
Tego Lisina to się nie zapomina, wiesz? Lecisz, leczysz łańcuch, zaaplikuj.
Czekaj, bo ucieka teraz.
Siedzi, siedzi, siedzi.
Mam cię na smyczy.
Super.
Uciekam, uciekam, bo tu nie mam życia.
A nie chcesz dalej? Aha, bo botlane zszedł. Dobra, dobra, dobra.
No nie ma co go gonić.
Puszczę tak, bo już koniec czasu. O Jezu, ledwo to zagrałem. Co jest kurw? A, bo mi wyłączył światło. Oj, to może bym tutaj chyba się przywitał. Cygał tataczkami. Fajny aro, koleżanko. Dobra. Ojej, ojciu.
O!
Dobra. Wow!
Wow!
O cholera, no tu była jeszcze. Dobra, 3 za 1. No nie, to nie ma najlepsze, co mogę <laughs> zrobić. Mogę budowarda i kopnąć ją do kupy.
To jest kolejny łatwy mecz naszej drużyny. No, nasza sekcja Ligi Legend naprawdę jest mocna na rynku.
Oj tak, to myślę, że wiesz, następny rok to G2 Esports się może odezwać po kilku młodych talentów. Jak już Jankos, wiesz, za stary będzie nagranie, to...
Tam będzie szukał następcy. Z naszej szkółki wykupi gościa, którego będzie uczył. A my mu damy już taki, wiesz, podstawowy, okrojony produkt, a on go wyrzeźbi.
No tutaj same młode gwiazdy. Ja 28, Filip, ile ty masz?
A, 28.
Jak jesteś? Ty 9-2 jesteś?
Tak, 9-2 marzec.
A, no to najlepiej.
No, najlepszy rocznik.
Tutaj zawodnik na gangplanku, też jeden z młodszych. Firdak, ile tam masz? Firdak to chyba 30 już, tak mi się wydaje.
O Jezus.
No i botlane, młody, perspektywistyczny. No tutaj akurat nie znam chłopaków. Ile mają lat?
Dzieciak pewnie.
27, no to młody, perspektywiczny...
Tak.
O kurwa, ciężkie słowo, no. No taki skład właśnie dobry, no.
Perspektywicznie dostaję właśnie teraz serce, muszę uciekać. Ała! Dostałem. O, uciekajcie. Dajcie sobie radę beze mnie.
Oj, kumple.
Kurka, ale mnie dostałem. Trafili mnie. Zrobili kombinację norweską, a miałem jeszcze zonie.
O lala. Fajnie, fajnie. Zespół emerytów? Co? <gasps> Ło! Dobra, dziękuję, że tam byłeś. Żyję tylko dzięki tobie. Się podleczę trochę.
Wow!
Ojej, ojciu. Ojej, ojciu. Nie mam energii.
Kurde.
Na bitkę. Gdzie ona jest? Za 4 sekundy mam kopniaka. Chłopacy, trzymajcie się.
Oj! Oj! Złego kopnąłem!
O nie! Aż trzeba!
O cholera! To wszystko...
O jest! Damianu, Boże, jest!
Oj, Kamila jeszcze!
Ale jeszcze walka z Kamilą! Czy on to wygra? Czy on się nachiluje? Cóż zrobi ten ślepiec? Ślepy wojownik z wioski Taichi Mi Jung pokonał właśnie trzech rywali. I chyba tak jest. Pozwala swojej drużynie wygrać to spotkanie. Ale to weszło.
Aj, no idealnie to wyliczył. Lepiej chyba nie mógł zagrać. To nikt tak jeszcze chyba nigdy nie zrobił w tej grze.
Tak jest.
W historii dziesięcioletniej tej gry.
No, może przy mnie ty masz właśnie, wiesz, skok formy i tak, nasz duet będzie ewoluował i będziemy najlepsi, i wejdziemy do mastera. Właśnie tak.
Myślisz, że będzie master tutaj wbijany na flexach? My też jesteśmy w stanie.
No, mi się wydaje, że tak, challenge taki, seria na YouTube'a, ty.
Ej, bo smoka.
Agresywnie.
O, ale się chyba zgubiła. Ja tam szukałem jej kolegów. Ty, dobra, tutaj można... Mogę tu zagrać. Jesteście gotowi na to? O kurwa, nie mogę zagrać przez tą ścianę? Co jest do cholery, halo?
Ulala, uważaj, uważaj, bo to jest niebezpieczne. No, zgłoś to do Riotu, bo to jest niewyobrażalne.
No zobacz. No patrz, mam zasięg przecież.
Chyba jest takie miejsce, punkcik jest taki, wiesz? Albo zmienili to.
Ale lipa. Weź postaw warda. Nie no, trash mi nie postawi. Ty, no myślałem, że to tam skoczę.
No, kolejna ciekawostka, ciekawostka.
O, cholipka.
Dobra, nieźle.
Dobra, jest okejka. O, cholipka, tutaj może być penta.
Uhuhu, Apelios się rozpędza.
Ale ją zajebałem, niestety.
Złodziej.
No, jest jak jest.
Dobra, chyba koniec meczu.
Nie ma poru? No coś...
No.
Nie stawili się przeciwnicy na grę chyba, wiesz?
Nie wiem, czy trafiamy takich przeciwników.
A ciekawe, czy... Czekaj, bo jak my gramy tego flexa, to pytanie, czy...
No ale patrz, ty grasz na koncie, które nie zgadza się z twoją aktualną rangą, nie? I dobiera nam przeciwników, którzy nawet nie będą mieć jednego takiego zawodnika, nie? Tak mi się wydaje, nie?
Znaczy, wiesz co, no bo chyba flexy mają...
Tak to działa. Tak działa to.
Ale flexy mają osobną kolejkę, więc jakby nie ma znaczenia, co ja mam na solo queue chyba?
A.
Chociaż nie wiem w sumie.
Mam już drugi level, mogę rozpoczynać atak.
No cholera.
Twisted Fate tam też schodzi.
To zabiję obu. Nie no, bo to może nie. Możesz zejść? No nie, no co to za ruch? Dobra, masz go?
Nie mam go.
Chyba nie masz go. Ej, możesz zejść?
Idę, idę. Subcio.
Dobra, dzięki. A, asyst nie masz nawet. No cóż.
Nie, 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 spokojnie. O to chodziło, żeby zasekurować
Ty, możesz go tam jakoś?
No, nie, no to nie jest w ogóle jakiś dobry zawodnik, no.
O.
Ja nie wiem, on się rusza jakoś dziwnie, wiesz?
Kumam właśnie. Dlatego też tu nie mogę go ukąsić.
No tobie też ciężko na pewno jest.
No bo ten kot tu przyszedł, jebany kocur. Tak to bym go porobił normalnie. Co to zrobi teraz?
No nie da się na tego typa grać, bo on się rusza bardzo dziwnie. Idę do ciebie. Chodź tutaj, do ścianki, do ścianki, pyk.
Ale on nie skoczy.
Oj, pa, tu jest F. O cholera. No nie wiem, czy to było dobre.
Za nim! Właśnie tak!
Dobra, tego Rengara. Sprawdzamy go. O, ale ma skok! Ojej, oj, popłynął, no. A, okej. Surrender.
O, dziwne te mecze, trochę tak za łatwo.
Uciekam, narka, papatki, pozdróweczki.